Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kociołek wieprzowy. Potrzebować będziemy sześćdziesiąt deko szynki wieprzowej, dwie łyżki tłuszczu mam w rondlu i mięso pokroję w kostkę, taką dwucentymetrową kostkę i obsmażę na, na tłuszczu, obtoczając w mące. Tutaj mam trzy łyżki mąki. Takie kostki pokroję mięsa i obsmażę na rozgrzanym tłuszczu. Mam dwie cebule. Cebulę pokroję w drobną kosteczkę i dołożę do mięsa. Mięso podleję wodą i będę dusiła około czterdziestu minut. Po tym czasie dołożę pokrojoną paprykę, pokrojone jabłka i będę razem to dusiła dziesięć minut. I będzie kociołek wieprzowy. Fantastyczne, szybkie danie, jednogarnkowe. Doprawimy solą, pieprzem i kminkiem. Jeżeli nie lubimy kminku, to możemy kminek zastąpić tymiankiem. Tak, już tutaj w rondlu mam tłuszcz rozgrzany i ja po prostu mięso obtaczam w mące i damy na rozgrzany tłuszcz, a cebulę pokroję w kosteczkę. Mięso obsmażamy partiami, bo ono nam się zacznie gotować, a jeżeli małymi porcjami, to ono się obsmaży i następną porcję damy. Także ja nie daję za dużo mięsa. Obsmażę. Tak to wygląda. I zdejmujemy i następną porcję mięsa obsmażę, a cebulę pokroję w kosteczkę i dołożę do mięsa. I tak jak już wspominałam, później podleję wodą. Teraz obsmażam mięso. Mięso z cebulą już mam obsmażone i teraz doprawiamy ostrą papryką, Z solą, pieprzem. Dodajemy kminek i podlewamy wodą. Tak, aby mięso było zakryte. I przykrywamy i dusimy około czterdziestu minut. Później dołożymy paprykę. Pak-, paprykę pokroję w takie większe kawałki. Dołożę paprykę i cząstki jabłek i będziemy mieli kociołek gotowy. Paprykę z jabłkami będziemy gotować około dziesięciu minut. Paprykę i jabłka mam pokrojone, a mięso mam miękkie. Do miękkiego mięsa dodaję paprykę i jabłka i duszę dziesięć minut. I mamy fantastyczny kociołek wieprzowy. Tak to wygląda. I dziesięć minut pod przykryciem. I kociołek będzie gotowy. I tak oto <clears throat> kociołek wieprzowy jest gotowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kociołek wieprzowy.